Hejka widzowie, dzisiaj gramy w Squid Game. E, no, to wchodzimy sobie do kółka. Oczywiście nas tam teleportuje, nie wiem czemu. Będziemy mi pisać, um, czy ktoś chce z nami nagrywać. Pewnie nikt nie odbierze. I jak coś, to jeszcze będziemy tutaj dużo rzeczy robić. Może będą nawet skipy. I zapowiedź nie będzie. Właśnie piszemy. Kto chce, oczywiście z błędem już nagrywać nami. Bardzo dobra, nie umiem mówić po polsku. Um, kto chce na tym? Nikt oczywiście się nie zgłosił, bo tutaj nikt nie przyszedł. No to, no to co? Teleportujemy się do gry. Mm, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teleportacja do Squid Game. Oczywiście będzie tutaj takie powitanie, które będzie w każdym naszym filmie. Więc się do niego przyzwyczajcie. Dobra, teleportowałyśmy się już. No, może tutaj są nawet fani i fanki. Teleportujemy się już <clears throat> do Squid Game. Niedługo będzie powitanie, które będzie w każdym filmie, przypominam. W każdym filmie przyzwyczajcie się do niego. Tam będzie o mnie wszystko. No i tak, że co lubię i jak. Wszystko się teraz powtórzy za cztery sekundy, więc nic nie mówię. Pa!
Dzień dobry, to my strażnicy. Mówimy teraz o Antoninie Mojsa, która tutaj się nam wyświetla. Jest chomikiem, inaczej naszym panem, który nam mówi tutaj o naszych filmach. Zapowiada, robi z nami konkurs, lubi arbuza, lody, ma dziewięć lat. Prowadzi ekstra kanał na YouTube i polecam go subskrybować, bo jak nie, to spotkacie się ze mną.
Słyszeliście mój pierwszy zapowiedź do tego, więc dzisiaj nam tylko teraz mówimy, że zaczynamy pierwszą grę, czyli czerwone i zielone. Niedługo w czerwcu dojdzie trzecia część, na pewno to użyjemy też. Dobra, idziemy na start. On byśmy nie zginął. Tylko że... Dobra, już nic nie mówię. Skupienie pełne. Aha, tutaj ona nie mówi. Ej, to trochę bez... Oj, kto wcześniej zabity. To trochę bez sensu, że tam że nikt nie mówi. No ale trudno. No to pójdziemy. Ej, czemu on się rusza i nie został zabity?
Czemu on się rusza i nie został zabity? Halo, to nie jest fair. Dobra, to ja też tak zrobię. Nie, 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 no. Zostałam zabita. Ja na pewno nie kupię sobie odrodzenia, bo on strasznie drogi. W ogóle zobaczmy, ile kosztuje. siedemdziesiąt dziewięć. Nie, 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 nie. Dobra, zróbmy tak, że ja wyjdę i wejdę i będziemy już w nowej grze. Więc pa! Dobra, już się zrobiłam pierwsze zadanie. Oczywiście się zresetowałam. Patrzcie, jak mam kasę, to w ogóle poleciało pewnie za mnie. <laughs> Dobra, trudno. Słuchajcie, teraz dochodzimy sobie do następnej gry, to chyba będą ciasteczka. I jak będzie, jak będą bitwy, to ja się no, wyłączę, bo nie chcę, nie chcę, żebyście widzieli, jak ginę. Dobra, dochodzimy do ciasteczek. Ciasteczka będą łatwe pewnie. Oczywiście trzymam kciuki, żebym wybrała dobrego. Dobra. Ten jest najlepszy. Dam radę go jak najszybciej zrobić. Będę pierwszy. Obiecuję. Pierwsza będę. Dobra. Zaczynamy. Oczywiście tutaj się spóźnia. Późnialski jesteś. Zaczynamy. Patrzcie, jak to się robi. Proste, proste, proste. I widzicie, zrobiłyśmy to w mniej niż dziesięć minut. dziesięć minut. dziesięć sekund. No, łatwe to. Dobra. Widzicie, tutaj już doszły osoby, ale ja byłam pierwsza na arenie tu. Ja jestem szefem. Dobra, słuchajcie. Tak będziemy czekać sobie, aż wszyscy skończą, więc to trochę będzie. Zrobimy sobie chyba skipa. Tak, zróbmy sobie skipa i zaraz przyjdę do was. Dobra, skip już zrobiony. Sorki, że jestem w ogóle bez włosów, no ale nie moja wina, jestem chomikiem, jak obejrzyjcie w ogóle sobie inne filmy, bo tam widzicie, jaki mam prawdziwy swój wygląd. Słuchajcie, teraz będą takie migle, to jest ten, ta karuzela z muzyczką. Sobie teraz, o, idziemy. A nie, to nie migle. Tu sześć nóg, dobra. Okej, dobra, już się nie wtrącę. Chwilę poczekajmy. O, widzicie, ja pierwsza mówiłam, że jestem szefem, bo idę jako pierwsza na sześć nóg. Pójdę na te koło, bo tam nie poszło. O, widzicie, jestem już tutaj. Idziemy. I szybko, szybko biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, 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 biegnę. Sorry za jakieś uszkodzenia, ale to nie moja wina. Co jest? No co jest? Czemu ja nie daję rady? Może teraz dam. Nie, no nie, no, proszę. Ja zginę.
Teraz? Nie no. Teraz? Tak, jest! W końcu jest, jest, jest. Dobra, szybko idziemy do gabinetu. W ogóle mój kamień to jest idealny. Ideolo. Kamień to jest najlepsza rzecz, która, która istnieje. Idziemy szybko. Czemu on mi zasłania tego? Czemu ty do mnie strzelasz? Przepraszam bardzo, pani Micholu, pani nie, pan, panu. Dobra, szybko, szybko. On będzie myślał, że mi zasłonił. W ogóle patrzcie. Tutaj jest takie o. I mi się to pokazuje, a mnie nie zasłoni. Taki kup jest. O, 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 o. Dobra, no to wszystko zrobiliśmy. Lecimy teraz na y, zadanie na te, na tego kręciuka. No i spadło nam, no ja cię kręcę. Dobra, szybko. Czemu ty mi zasłaniasz kościół? Dobra. O, jest! Udało mi się. Dobra. Szybko, szybko, szybko. pięćdziesiąt dziewięć sekund mi zostało. Chyba... Chyba dam radę. Nie przeklinać mi na YouTubie. Widzicie? Tam jest... Bóg nie taki typ, nie bierzcie z niego przykładu. Mhm. Dobra, dobra, dobra. Jest! Udało mi się teraz chyba bez problemu. Dobra. No i jesteśmy. Tak to się robi. Szybko tutaj będziemy teraz robić migla. Tak, lecimy na mini migle. Patrzcie, ile osób już jest. Ile tu osób? Czemu tutaj? O, patrzcie. Patrzcie, ile ka jak kasa się nasypała. Kaska, kasunia, ale i tak mało. Dobra, lecimy na migle, bo migle będą najlepsze. Migle to najlepsza rzecz świata. Migle, tak. Migle, dobra. Migle to ta karuzela, jak widzicie teraz. I jedziemy z tym koksem, no. Tu, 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 ni, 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 nu, ni, nu, ni, na, ni, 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 no, no, ni, ni, na, ni, no, la, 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 ci, no, ci, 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 ta, ni, na, ni, na, ni, na, ni, na, ni, ga, ni, ni, na, ni, ga, ni, ga, ni, ga, ni, ga, ni, no, ni, na, no, ni, ga, ni, ni, no, ni, ni, no, no, ni, na, do, ni, ni, no, no, ni, na, no, ni, ni, no, ni, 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 tiki.
Dwa, dwa, dwa. Dobra, szybko, szybko. Niech ktoś mnie dojdzie, jakiś typek. Albo... Dawaj typek. Chodź, chodź, chodź. Zamykaj. Super. Teraz nikt nie dojdzie. Jaki, nie wiem jak ona ma imię. Przestań się kręcić. Dobra, to ja też. Mupako. Mupako. No tak, dobrze, przeczytam. Trzy sekundy, no i koniec czasu. Niestety. Kto nie dał rady? No. Sorry. Dobra. Chyba jesteśmy gotowi na naszą grę. Dobra. Idziemy jeszcze na jedną rundkę. Dobra. Dobra, patrzcie, tam jakiś typek skinął. Ej, nie śmiej się z niego. Daj mu teraz smutno. Kręcimy się. Ej, bo ja nie pamiętam, jak ta piosenka leciała. Ja trafiam w rytm. Nie wiem czemu. Ja to nagrywam. O, trzy, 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 trzy. O, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Niech ktoś dojdzie. Dojdzie, no, dojdzie. O, tutaj, tutaj, tutaj. Jest, jest. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No nie. No nie. No, trzy są osoby. Trzy. No w czym problem? Nie, nie, nie bić mnie. Nie bić mnie, nie bić, nie bić, nie bić. Ja fajna, ja fajna. Tak, bo mnie wiecie, bo ja fajna. Bo ja fajna, bo ja fajna. Dobra. Mm, dobra. Lecimy do chyba ostatniej gry. Patrzcie, typek tu zginął. I tam, i tam. Smutny gra, ja żartuję. No to ja też pewnie zginę jedno. Mm, nie możecie to kupić, bo to mojego koleżanka Basia. Przy szkole jest dobra. Mm, jeden. No nie, no nie, no nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Wynocha, no. No, nie, no nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. No serio, tu nie ma żadnych tych miejsc. No serio, nie no, skinę. Skinę. Nie, no nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie strzelać, nie strzelać. Proszę, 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 proszę. Kryj się z tym problem. No i wyeliminowane jest. No i on też zginął. Nie będziemy robić skipa. Więc nara!